Cześć! Wracam z tematem motywowania się poprzez unikanie oraz dążenie. Warto podkreślić, że osoby, które motywują się poprzez unikanie, widzą piętrzące się trudności i dopiero w momencie, kiedy przedyskutują i znajdą rozwiązanie, są w stanie wejść na ścieżkę do osiągnięcia swojego celu. Natomiast są one bardzo produktywne, jeżeli na wykonanie pewnego zadania zostało im niewiele czasu. Warto zwrócić uwagę, żeby osoby, które motywują się poprzez unikanie, nie odkładały wszystkiego na ostatnią chwilę, ponieważ mogą pojawić się tak zwane nieprzewidziane okoliczności, takie jak choroba bądź wyjazd służbowy, które uniemożliwią im wykonanie pewnych zadań. Osoby, które motywują się poprzez dążenie, mają prostą drogę do celu. Jednak, kiedy natrafią na trudności, mogą zaciąć się na dłuższą chwilę i w tym momencie muszą przeanalizować, co za przeszkoda stanęła na ich drodze oraz jak ją rozwiązać. Posiadamy obydwa te sposoby motywowania się, ponieważ zwróćcie uwagę, że osoby, które motywują się poprzez dążenie, w momencie, kiedy natrafią na jakąś przeszkodę do swojego celu, muszą ją najpierw rozwiązać, czyli przejść na stronę unikania. Natomiast osoby, które zaczynają motywować się od unikania, czyli znajdują rozwiązania, hmm, przedyskutowują ewentualne trudności, jakie mogą pojawić się na ich drodze, dopiero po ich rozwiązaniu wejdą na e, tą drugą stronę, czyli na dążenie, na dążenie do swojego określonego celu. Jeżeli sposób motywowania się działa, w takim razie jest super w Waszym przypadku. Natomiast chodzi mi o to, żebyście zweryfikowali, który z tych sposobów motywowania się w Waszym przypadku jest tym wybijającym się, tym dominującym i żebyście na przykład pamiętali o tym, że osoby, które motywują się poprzez unikanie, e, mają tendencję i często zdarza się tak, że kiedy pojawiają się pewne trudności, odkładają je na e, dalszy termin, czyli używają pojęć typu jutro, kiedyś, nie teraz. E, warto, żeby po prostu namierzyły tą trudność, wzięły się do pracy i podjęły decyzję, że chcą wejść na tą ścieżkę do realizacji swojego celu. Osoby natomiast, które są na motywowaniu się poprzez dążenie, żeby zlokalizowały, jaka trudność stanęła na ich drodze, szybko się z nią uporali i wrócili na obrany przez nich kurs. Jeżeli chodzi o motywowanie się, to również bardzo ważne są cele i celami zajmiemy się podczas naszego następnego spotkania, a dla tych, którzy chcieliby, żebym rozwinął temat motywowania się, zapraszam na skrzynkę mailową do mnie osobiście.
Teraz y, czas na zadanie, ponieważ minęły już dwa miesiące od obranych przez Was celów noworocznych, postanowień, planów. Chciałbym, żebyście spojrzeli na nie i zastanowili się, jakie czynności już wykonaliście i który ze sposobów motywowania się w Waszym przypadku jest tym wybijającym. Czy najpierw staracie się namierzyć wszystkie trudności, jakie czekają Was na drodze do osiągnięcia Waszego celu, czy e, jesteście na etapie dążenia, czyli macie prostą drogę do celu i jeżeli pojawiła się jakaś trudność, co zrobiliście, jakie działania wykonaliście, żeby je pokonać. Chciałbym, żebyście spojrzeli na swoje plany, postanowienia noworoczne, zastanowili się nad nimi i jeżeli znajduje się tam e, coś w stylu odchudzić się, to żebyście zadali sobie pytanie, czy chcecie się odchudzić, ponieważ nie chcecie być grubi, czy chcecie być chudzi. Czy jeżeli jest tam zmiana samochodu, to chcecie mieć nowy, ładny samochód, czy nie chcecie mieć starego grata? To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, Filip.